No hej, hej. Widzicie, sowa wisi u syna. Yy, tak mu się spodobała, że yy, absolutnie nie ma mowy o tym, żeby tam gdzieś ją coś komuś i w ogóle. Nie, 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 nie. <laughs> Jest jego sowa. Yy, wiecie co? Ech, ogólnie tak sobie pomyślałam, że właściwie wszyscy ci, którzy mają te swoje y, dziwne kanały typu niby antysystemowe, nie? <laughs> Powinni się już dzisiaj zamknąć. Bo to, co jeszcze ewentualnie mogli w jakikolwiek sposób ewentualnie zrobić, to raczej już no, jest niemożliwe. Przedwczoraj w końcu weszło w życie to, co miało wejść w życie już dawno, było planowane, żeby to zrobić. I no cóż, można powiedzieć, no już po wszystkim jest, tak? Już jest pozamiatane, całkowicie jest pozamiatane. Już, kochani, naprawdę nie chcę tego mówić dzisiaj, akurat przy tym filmie, ale słuchajcie, puszczę link pod spodem. Yy, możecie sobie to obejrzeć. Na pewno już o tym wiecie, ale cóż, no niektórzy pewnie nie wiedzą, więc puszczam ten link. To się działo przedwczoraj. Ja wczoraj nawet przez to, wiecie co, że ja wczoraj nawet przez to się popłakałam. Bo mimo wszystko, wiem, bo człowiek wyjechał, ja wszystko rozumiem, ale gdzieś tam w środku, wiecie, no pięćdziesiąt lat życia w tym kraju, no jednak robi swoje, tak? Szkoda. No po prostu szkoda. No ale cóż, takie życie. Tak więc, yy, tak jak mówię, no, wszyscy ci krzykacze antysystemowi powinni się już zamknąć, bo już nie mają więcej, nic już nie mogą zrobić, nic. Nie mają nic już do zrobienia. Kompletnie nic. Rozumiecie? Nic. Bo chciało się powiedzieć, że to już jest koniec. Moim zdaniem tak jest. Ale żeby nie pogłębiać tego wszystkiego i żeby jeszcze was bardziej nie przybijać, no to po prostu, co ja mogę powiedzieć? Nie puszczę tych filmów, które są takie yy, fujbe. Yy, nie puszczę ich. Stwierdziłam, że jednak nie. Że jednak to nie ma sensu, że jednak nie. Yy, wykasowałam już większość. Yy, wykasuję też resztę. Będę puszczała chyba normalne filmy. A dzisiaj właśnie będę chciała Wam puścić ten taki, wiecie co, taki krajobrazik, taki luźny filmik. Dosyć długi wyszedł w sumie, łącznie jeszcze z tym, co ja teraz dogrywam, więc wyjdzie jeszcze dłużej. Ale ja tam trochę mówię. Robię tak, na początku trochę mówię, w środku trochę mówię i na końcu trochę mówię. A może i za dużo, nie wiem, to sobie pomijajcie moją gadaninę najwyżej. I tyle. Natomiast y, ogólnie tak, no myślę, że, że tak będzie lepiej, wiecie? Po co wam to już? Moim zdaniem to już jest koniec. Ja osobiście we wszystkich moich odcinkach po trochu, po troszeńku, dlatego mówiłam, prosiłam, żebyście oglądali wszystkie moje odcinki, bo ja tam gdzieś utykam tą prawdę. Dużo mi YouTube pokasował, to też fakt, no ale trudno się mówi, żyje się dalej, tak? Natomiast wiecie co, no Ja to wszystko powiedziałam. Ja o tym wszystkim mówiłam yy, i bardzo dużo tematów poruszyłam w swoich filmach yy, też również, tak? I ja właściwie wszystko, co miałam do powiedzenia na temat Polski, na temat tego, co się dzieje, na temat tego, co się będzie działo i tak dalej, i tak dalej. Ja to wszystko powiedziałam, a uważam, że nie ma sensu się powtarzać kompletnie. Już teraz w tej chwili to już w ogóle żadnego sensu nie ma. I tyle. Ale to wiedzą ci, którzy mnie oglądają po prostu od początku do końca, że tak powiem, tak. A nie ma ich wielu, ale trochę jest, tak. No i tyle, no. Także ja głupia blondynka jednak. Niestety, bo niestety, tak? Niestety miałam rację. Wszystko w temacie, kochani, nie ma co przedłużać tego. Yy, dobra, ja Wam życzę w każdym bądź razie, tak czy siak, bo to już wiecie co, słuchajcie, nie ma się czym przejmować już teraz, już jest po ptokach, że tak powiem. Już nie pierwszy raz to mówię, już jest po ptokach. Nie ma się czym przejmować, to już nie ma żadnego sensu, trzeba po prostu szukać sobie yy, swojego świata, żeby tworzyć swój świat i swój zaświat. I jeżeli jeszcze ktoś może stamtąd wyjechać, to ja bym powiedziała, że wyjeżdżajcie, bo wiecie, nie słuchajcie tych typu tam różny Jackowski i tam innych takich niby antysystemowych, ale systemowych. Oni też wszyscy pracują dla kogoś, wiecie. Wszyscy pracują dla kogoś. Dlatego tak się tępi tych i się nie lubi tych takich na przykład ludzi jak ja. Ja dla nikogo nie pracuję. Dla nikogo. Rozumiecie to? Dla nikogo. Dlatego mnie się utrudnia życie i mnie. Im wolno dużo. A jeżeli nie, to oni udają, że im nie wolno dużo. Oni mówią, że a, zablokowali mnie, gówno prawda. Bo za chwilę widzę, że puszcza film, także wiecie co, to jest takie sranie w banie. Ale tak, no ludzie wpłacają pieniądze jeszcze na nich. To jest tragedia narodowa. To jest, kurde, po prostu koszmar. To jest to, o czym ja już mówiłam. Nie chcę mi się już na ten temat rozwlekać. Dobra, kochani, bo już pięć minut ponad wystarczy. Nie ma to sensu żadnego już w tej chwili, w obecnej sytuacji Polski. To ja Wam powiem, że nie ma już sensu nic. Dlatego ja już nic, postaram się już nic nigdy więcej nie poruszać w tym temacie. Chyba że coś nowego będzie, coś co... Ale to też nie ma za bardzo sensu, bo to już nie ma od tego odwrotu. Antysystemowcy <laughs> nic nie zrobili. Eee... A już nie będę nic mówiła o facetach, bo nie będę mówiła o tym. Mówi się, że kobiety są gorsze. Tak, ale kobiety są wychowywane w tym świecie patriarchatu. I to wszystko zależy od tego, jak one są wychowane. A tak jak mówiłam, jeżeli ktoś oglądał moje filmy o facetach i dobrze je zrozumiał, to wiecie doskonale, że w takim świecie kobieta zdrowa całkiem psychicznie się nie wychowa. Nie ma szans. Prawie nie ma szans. Nawet jak ma dobrego ojca i tak dalej. Nie ma szans, rozumiecie? To jest po prostu nie taki świat, to nie tak wszystko powinno nie tak wyglądać. I tyle.
Dobra, na razie trzymajcie się. Pooglądajcie sobie ten filmik, słuchajcie, nie przejmujcie się już niczym, bo już naprawdę nie ma czym w tej chwili się przejmować. Twórzcie sobie swoje światy i swoje zaświaty. To wszystko, co ja mogę w tej chwili powiedzieć. Tyle, kochani. Ale nosy do góry, słuchajcie. My, świadomi ludzie, jakoś damy radę. Tyle. No hej, papa, trzymajcie się. Jeszcze jest, sorry, coś, co chciałam bardzo powiedzieć i to od jakiegoś czasu. Ja czasami coś mówię, żeby ktoś sobie coś obejrzał na przykład, nie? Na tej zasadzie, <clears throat> a jeszcze wczoraj pamiętałam o tej osobie, a już dzisiaj nie pamiętam, ale pamiętam inną osobę. Na tej samej zasadzie kiedyś poleciłam komuś oglądanie filmu, yy, kanału Życie na surowo, czy coś takiego. Tak, ale ja to poleciłam tej osobie pod względem tego, yy, co on tam robi odnośnie czegoś. I nic więcej, wiecie. Chodzi tutaj o to, ja uważam, że inteligentna osoba powinna sobie poradzić z niektórymi tematami. Niestety ludzie sobie nie radzą i to są ludzie wykształceni, słuchajcie. To nie są, wiecie, niewykształceni ludzie, że tak powiem już, tak ładnie mówię. To są ludzie naprawdę wykształceni i to dobrze wykształceni podobno. I doszło do tego, że wpędziła kogoś właściwie w chorobę dzięki temu życiu na surowo właśnie. Uwaga, porady niemedyczne oczywiście, ja tutaj nic nie mówię tego, także wszystko jest niemedyczne. Na tej samej zasadzie wczoraj jeszcze kogoś tam odkryłam takiego, wiecie, tutaj chodzi o to, żeby jeden problem, jedno zagadnienie. Ja uważam, że to są ludzie inteligentni, jeżeli tak potrafią robić. Jeden temat. Obejrzeć, poszukać, poszperać, poczytać i tak obejrzeć ten jeden temat naokoło. Ja już kiedyś o tym mówiłam, naokoło z różnych perspektyw, pod różnymi kątami. I czy yy, właśnie, no jeżeli chodzi o leczenie na przykład, tak, ale ja tu nie mam na myśli leczenia tylko. To trzeba to zobaczyć i pod względem takim, i pod względem innym, i, i co na to medycyna normalna, i co na to inna medycyna, a jest ich od cholery, tak. Trzeba poszperać, poszukać naokoło, okrążyć, że tak powiem, temat i najważniejsze, wysnuć sobie swój własny wniosek logiczny. Z tym jest kuźwa problem. Bo nie stać nas już w tej chwili na żadne logiczne myślenie. Ja zauważyłam, że większość ludzi po prostu ja mówię, a oni, a oni potem mówią jakieś bzdety, tak? Yy, już pomijam fakt, że większość ludzi nie ogląda moich filmów Może nie większość, ale du- dużo jest takich. Nie oglądają moich filmów, nie wiem, albo od początku do końca całych, gdzie ja mówię, dokładnie wyjaśniam niektóre rzeczy. Czasami nie, czasami zostawiam w domyśle, bo ktoś nie lubi, żebym mówiła dokładnie i dosadnie. Więc yy, tak, to jest to problem i to bardzo duży, bo ludzie nie rozumieją. Albo wyciągną coś, jakąś jedną myśl z całego mojego jakiegoś tam kontekstu, czy, czy, czy w ogóle poruszam ileś tematów w jednym filmie, więc sobie coś wyciągną i potem mi to mówią, że to nie tak, bo to inaczej. Ludzie, no ja przecież tak nie mówiłam, że tak ma być i koniec, tak? Więc to takie jakieś brak logicznego myślenia. Wiecie, nie wiem, co się dzieje z ludźmi, ale zauważyłam, że to zjawisko się nasila. Teraz domyślcie się dlaczego. Co przez te dwa lata się działo takiego, że się nasila to zjawisko. Pomijam inne zjawiska, które się nasilają, tak? Ale ogólnie chodzi o to, że ja uważam, że człowiek inteligentny jeden problem weźmie sobie go, zobaczy. Od każdej strony, poszpera, pogmera jest ewentualnie, bo ja czasami tak robię, yy, albo ja wam mówię, żebyście tak zrobili. Yy, ja nie nakłaniam nikogo do takiego zdania, jaki ja mam. Absolutnie jestem bardzo, ale to bardzo daleka od tego. No i jeszcze co uważam? Uważam, że człowiek inteligentny potrafi się wczuć, ma cholernie dużo empatii. Potrafi się wczuć w drugiego człowieka i potrafi sobie po prostu wyobrazić wszystko, jakby to było, gdybym ja był na miejscu tego człowieka. To jest dla mnie też inteligencja, bo to potrafi cholernie nie, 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 niewielu ludzi. Dla mnie to też jest to. Niestety. A tak się nie dzieje, to jest bardzo przykre, bo dzieją się bardzo różne dziwne historie dzięki temu, że ludzie tego nie robią. I ja tutaj też mam różnego rodzaju dziwne problemy czasami z co po niektórymi oczywiście tylko, bo piszą mi potem jakieś głupoty, gdzie ja bym musiała się cofnąć, rozumiecie, do prawie początków mojego kręcenia, a mi się po prostu kuźwa już nie chce. A to są tematy czasami naprawdę y, duże, do dużego omówienia, a mnie się po prostu już nie chce. Ja już przechodziłam ten etap, tak? Mi się już nie chce, wiecie, i to, no sorry, tak? Y, I już wyszło pięć minut, więc z tym pięć minut, było, poprzednie było sześć minut, tu jest pięć minut i jeszcze ten film, który trwa ze trzydzieści kilka minut, rozumiecie, to jest za dużo chyba, to ja to chyba jakoś inaczej zrobię, ja nie wiem, jak to zrobić teraz. Bo gadam. Niepotrzebnie może tyle gadam dzisiaj akurat, no ale taka jestem, wiecie co, trochę Jednak przeszło to, co chcieli. I tak jak powiem jeszcze raz, system zawsze wygrywa. Tak jak mówiłam już też, trzeba się nauczyć pływać w tym szambie. Niestety, nie ma innego wyjścia. Już nie mamy co gderać o tym i e, nawet jak się na mnie tutaj nie wiadomo kto rzucił, od razu uprzedzam, kasuję. Kasuję, bo po prostu nawet nie będę tego czytać. Jeżeli ktoś mi napisze jakiś komentarz, że o, nie mam racji, o, nieprawda, trzeba tam jeszcze coś zrobić, tu zrobić. Tyle lat nad tym pracowali, żeby było tak jak, tak jak jest w Polsce. Tyle lat. Myślicie, że odpuszczą? Nie. System wygrywa. Tak jak powiedziałam, system zawsze wygrywa. I to jest też nasza wina, oczywiście. Oczywiście. Daliśmy sobie wejść na łeb, że tak powiem. Mamy to, co mamy. I tyle. I tak jak powiedziałam, postaram się już więcej nie poruszać tych tematów, bo nie ma najmniejszego sensu. Chyba że mam tam gdzieś jeszcze kilka słów powiedzianych w tych filmach, które jeszcze w ogóle tam mam, które zostawiłam sobie na tablecie. No to jeżeli tak, to tak. A nie. Nie ma sensu, kochani. Teraz trzeba myśleć o tym, jakby to zrobić, żeby to w miarę normalnie wszystko dało się przeżyć, jeżeli się da. I tyle. Tyle, nic więcej. Jest po ptokach, już tak jak powiedziałam. I teraz na zieloną trawkę trzeba sobie iść, odpocząć, spacerek zrobić, zajmować się innymi rzeczami, bo naprawdę będzie można chyba zwariować. Także, yy, tak jak mówiłam, wyłączajmy wszystko. Jeżeli się da na trzydzieści dni, to ja bardzo wielu kanałów się pozbyłam, cały czas się pozbywam. Mam bardzo dużo wgranych kanałów tych yy, od malowania, takich wiecie, że malarstwo i tak dalej. I nie tylko. Ja pozbywam się. Po prostu zauważyłam, nie warto. Nie ma już po co. Już w tej chwili. Ludzie świadomi wiedzą, o czym mówią, mówię i ludzie świadomi wiedzą, że to jest prawda. Tyle. Cześć kochani. Trzymajcie się. Hej, pa, pa. Hej, hej kochani. Dzisiaj nakręcę Wam film z tego y, samego parku, w którym byłam ostatnio. I wiecie co, dowiedziałam się, że to jest największy park w Europie. Nie wiem, jak to jest możliwe, bo mnie się wydaje, że on wcale nie jest taki duży, ale tak z drugiej strony patrząc, to faktycznie coś w tym jest. Faktycznie jest duży, wiecie co? No i są tu fajne rzeczy. Głównie zieleń. <laughs> Głównie zieleń, kochani. Także tak, yy, chciałam Wam tylko powiedzieć, że jestem znowu i pewnie będę też często przyjeżdżać, bo tu naprawdę jest pięknie. Tu jest cisza, tu jest spokój, tu można naprawdę odpocząć. I tutaj się czuję, że się jest w takim fajnym, zarąbistym miejscu, słuchajcie, kochani. W takim po prostu, tu czuć ten po zapachu nawet, wiecie co?
Ta ziemia, te drzewa, wiecie, to wszystko, to tak pięknie, wspaniale pachnie, naprawdę. Coś wspaniałego, coś pięknego. Także ja się rozkoszuję tym tutaj wszystkim, wszystkim, po prostu wszystkim. No i tyle, kochani. No hej, trzymajcie się, pa pa. Wczoraj już nie ma, jutra jeszcze nie ma. Cieszmy się tym, co jeszcze mamy, kochani. Cześć, trzymajcie się, pa pa.